Dzień dobry, szalom, a ja witam wszystkich bardzo serdecznie, znajomyzajączka, Europka Universalis 4, kolejny boży odcineczek z naszego dużego Mali, żeby nikt nie pomylił z małym Malim. Potężne wielkie Mali, łapek górę, soczysty komentarz, zapraszam na Discordzika, Patronite'a, Twitch streama. Powiem wam, że miałem chwilę przerwy od nagrywania, bo wcześniejsze odcinki. O, ty Mughal powstał, what the heck, co tu robi Mughal? Cześć, cześć Mugaliku, aleś ty duży, aleś ty imperialistyczny, bijesz się z Osmanem? Jeszcze się nie bijecie z Osmanem, ale będziecie się bić z Osmanem, to bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Jak sobie przeglądałem, co my tu ostatnio robiliśmy, mamy instytucje do przyjęcia, mamy w plecy technologię, mamy w plecy ideę, ale to nic, patrząc z jakiego hamba wychodziliśmy, z jakiego Civil War'a i upadku wychodziliśmy, jest całkiem nieźle. Anektujemy Żaosy. Tak sobie patrzyłem na handle i Francuzi nas rozkradają, w opór nas rozkradają, mają tylko dwie prowincje, a mają tyle trade powera tutaj, że to mnie boli. Wiem, że to są jedynki, ale na razie nie stać mnie, żeby porobić state'y, żeby ten dwójki porzucać, także no. Ty, a czy ja mogę zrobić tak, że zrobię z tego state'a? Zrobię z tego state'a. Zrobię z tego state'a, wrzucę dwójkę. Nie wrzucę dwójki. Aha. To tak nie będzie. Dobra, to odstate'uj. Myślałem, że mogę zrobić state'a nie korując i tego zrobić. Mamy dużo trusów z Hiszpanami. Trzeba będzie to jakoś poogarniać. Sojusz z Aragonem chyba już przestaje być dla nas istotny, tak mi się wydaje. A przestaje, wiem, co możemy zrobić. Protektuj... Ivory Coast protektuj. Tak, to na razie możemy zrobić. Przynajmniej tyle dobrego. Cieszy mnie, że mamy przyczółek. Mamy przyczółek, mamy Kadyks, mamy Gibraltar, więc <laughs> widzę, że nasi szabani, czyli nie wiem, co to jest, <laughs> zaczyna korować Kadyks. Dobrze, że tu francuska armia stoi. Na razie Francję jeszcze będziemy wykorzystywać, no póki co będą nas niestety rozkradać z tych pieniążków. W sensie z tych handlu pieniążkowych i nic na to nie poradzimy, ale w Aragon będzie można się wbijać. Co my korujemy? My korujemy ciebie i my korujemy ciebie, znaczy claimujemy. To bardzo dobrze. Co to za Fryzlandy mi tu kolonizują? Wszystkich trzeba podbić. Wszystkich. Ziarówek, militarny, Kenaj militarny. A, militarny niewiele mi da. Dobra, na razie otrzymajmy, lecimy. O i pierwszy event już, albo jeden stabilki, albo ćwierć tysiąca dukata w plecy. No i można... Czemu ja tracę pieniądze? Czemu my znowu prawie 50 dukatów wydajemy na kolonię? Ja rozumiem, że kolonizować muszę, bo... O Jezus, ile my kolonii naraz robimy. Dobra, to nie mam pytań, dlaczego my tyle płacimy za te kolonie. Tutaj bunty, tu bunty, kastylijskie bunty. I co ja mam tam zrobić? My tu mamy gdzieś armię, mamy armię, mamy gdzieś flotę transportową. Well, <laughs> czy mnie stać na flotę transportową? Stać nas na flotę transportową. Ja coś buduję. My produkujemy 5 czegoś. A, tu produkujemy flotę transportową. Ej, to nice. To produkujcie dalej. Puerta de Serede zrobiła się ten. Zrobiła się kolonia na Puerta coś tam.
Okej, czy ja mogę dalej kolonizować? Aha, właśnie po to robiliśmy te statki transportowe. To wiele wyjaśnia. To bardzo wiele wyjaśnia. Czy też mogę na przykład Galapagosy? O, możemy Galapagosy skolonizować. Nice. To będzie pierwszy porcik po pacyficznej stronie Ameryk. Okej. Bardzo fajnie. I więcej stateczków transportowych I need. Raz, dwa, trzy, cztery. Ej, co jest z tym odcinkiem? Czemu oni mnie z pieniędzy rozkradają? Jaki trade za lekarstwa? 254 dukaty w dół, no. Gdzie ty tu szukasz tych miast? Czekaj, gdzie jest nasz odkrywca? To jest, kto to dowodzi? Hubix. O, kolejna kolonia się zrobiła. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. I pieniążek na plus, okej. I prestiż na plus, właśnie. Czy 3-3-2 nas zadowala? Nie. 3-3-2 nas nie zadowala. Masz 29 lat, także postaraj się, twoja małżonka ma 32. Jeszcze da radę. Także potrzebujemy dziedzica. Nie interesuje mnie? Macie mi dziedzica zmienić. Proszę mi Hawany niszczyć. Proszę mi Hawany nie niszczyć, ale nie zniszczyliście do końca, okej. Moja wina, znaczy wcześniej walczyliśmy z Portugalczykami, nie było jak tutaj wpłynąć. Ale teraz możemy przytulić tubylców też na początek odcinka. Proszę bardzo, przytuleni. Te wszystkie kolonie są przytulone. Tak, te wszystkie kolonie. A, bo to są post tego kolonie, okej. Spoko. Dobra, bo teraz trzeba z tymi buntami sobie poradzić. Uratowani przez księżniczkę, 150 deep pointów. Dawaj 50 deep pointów. Znowu 100 dukatów w plecy. Ej, no co jest? <laughs> Rozkradli mnie z pieniędzy dzisiaj. Kolonia tu się zrobiła, bardzo fajnie. Bardzo mnie to cieszy. Kolejna piękna, a my mamy kolonistów. Na razie chcę pieniążki przeoszczędzić. Na razie chcę pieniążki przeoszczędzić. Mogę was też przerzucić tutaj, bo wy i tak będziecie mi potrzebni na wojnę. A, ci buntownicy poszli do naszych sąsiadów, których będziemy podbijać. To bardzo fajnie. O, możemy zrobić... Nie możemy. Ja mam na was claima? Ja mam na was claima! Damn. Okej, to po co ja was claimuję? Ale to już zrób tego jeszcze jednego claima, jak już robisz. No i generała niech będzie golem. Wycofaj stąd dyplomatę. A, czy my sobie poradzimy? To jest 8K. Wy jak bardzo jesteście zacofani? Nowa kolonia! Malian Kolumbia! Malian Kolumbia! Trzeba to teraz jakoś ładnie nazwać. Wróciła seria z Krasnali, także na cześć serii z Krasnali nazwiemy Kolumbię Nowa Moria. I może nie będziemy wydobywać mitrilu, a taki biały proszek, ale mitril też był biały, więc w sumie to się będzie zgadzać. Więc mamy nową Morię, proszę bardzo. Zaraz nazwa powinna się zmienić i czy ja... To też jest Nowa Moria? Czy ja będę mógł wtedy sklejmować tych żbiczków? O, będę mógł ich sklejmować, okej. Dobrze, dobrze, dobrze. Exploration, exploration, dawaj Pacyfiki eksploruj. Mamy kolejnego kupca. Tego kupca, kurde, trady trzeba, <laughs> języka i mnie rozkradają z tego handlu, no nie wytrzymię zaraz.
Tego kupca, bo my na razie w Timbuktu wszystko kolektujemy, nie? I tak nam się najbardziej opyla. Na razie możesz transferować ciebie do Timbuktu. Dopóki nie ogarniemy, najlepiej Sewilli by było ogarnąć i do Sewilli z Ameryki i z Afryki wrzucać, byłoby najbardziej przyjemnie, ale do tego musimy dużo... Kto mi podbija Aragon? Genua, Francja, Toskania. Ty, Aragon! Mordeczko moja. Weź idź już z tym sojuszem, jesteś totalnie nieprzydatny. I doradca wolny. Okej, i jak my stoimy z pieniążkiem? Tak średnio. Daj misjonary stref na razie. Nawracanko jest, nawracanko jest. Czekamy, aż przerzucicie resztę sił. Poczekamy, aż będziemy mieli przede wszystkim dyplomaty, żeby powiedzieć wojnę. South Georgia! Teraz kolonistę machniemy koło Madagaskaru. Bo w sumie nie wiem, co my teraz powinniśmy kolonizować. Możemy zrobić malijskie Mali. Możemy zrobić Australię malijską. A moglibyśmy też w sumie coś koło Inków pokolonizować. Bo to są darmowe kopalnie złota. Moglibyśmy jakąś Florydę machnąć, 13 kolonii malijskich w Nowym Jorku i w Pensylwanii i tak dalej. A na razie zajmij jakieś tam wysepki po Pacyfiku. Dobra, dyplomata give me. Cześć Żbiczku, czy chciałbyś porozmawiać o Total... A, ty masz go jako sojusznika. Nice. Walczymy o... Gurparia... O Gurpaję? Gurpaję. Gunpinie. Nie, Rio Branque... Whatever. Totalen Creek. Mam nadzieję, że sobie poradzicie. Właśnie miałem waszego techa zobaczyć. 8, 12. I łatwiutko. Czy ja nie muszę ciebie claimować, nie? Nie muszę, nie muszę. Super. Czy nam się skończył trust z Kongo? Tak, nam się kończył. Masz sojusz z Mutapą. Ty, Mutapę też nie byłoby głupio zwasalizować. To ma tutaj mas, ale nie, dobra, na razie odpuść. Masz tak imperialistami nie jesteśmy. A odkrywca nam zmarł. Potrzebuję nowego odkrywcę. Dobra, żbiczki w komentarzach, trzymać się. Zając losuje odkrywcę. Nowym odkrywcą zostanie nie kto inny, a Grzegorze Ronine. Odkrywca potrzebuje manewera, ale to jest potencjalnie admirał na bitwy morskie z Anglikami, także chyba spoko. Weź dalej, odkrywaj Kalifornię. <gasps> Alaska to też jest ten kopalnie złota, tam też musimy lecieć. Ten nasz nowy Morawiecki tutaj tym Meksykiem ciśnie, ciśnie, ciśnie. Nie mogę się doczekać, aż zacznie nam przynosić te wypłaty złota w tych. Bardzo mnie to ucieszy. Sugar w Hawanie. 5 prestiżu, Ulema... 5 mistycyzm, nie możemy mieć mistycyzm, musimy ciebie dać. Okej, i słyszałem gdzieś bunty w Kadyksie. <laughs> Biedni Hiszpanie. Znaczy biedni Francuzi. Cześć Żbiczku, chciałem porozmawiać o Totalen Kriegu. Możemy walczyć o Malem.
Cześć. Poradzi sobie bez generała? Mamy jakiegoś wolnego generała? Pyrka mamy. Dobra, chodź Pyruś. Czarna stopa, opinia o Mali o 50, ale czarna stopa... A, bo my... O Boże, myślałem, że nasz ten, konkwistador odkrył, a tu flota dopłynęła. Okej, dobra, spoko, bo właśnie tak mówiłem, że czarna stopa to gdzieś tam północny kontynent, a nie południowy, bo nasz odkrywca dalej, znaczy konkwistador biega po, no właśnie, o, Inków odkrył. Te Inkowie mają dużo złota, ale nie powinni mieć tych... Oddychaj, zając, spokojnie, spokojnie, jesteś krasnalem i nie widzisz mitrilu. <laughs> To tylko kopalnie złota. On, czy ty, Żbiczku, atakujesz mojego kolonię, która robi kolonię? Czy ja mam ci... Dobrze, że nie spaliłeś tej kolonii. 355. Pamiętajcie, kto dziedziców przez okno wyrzuca, ten dostaje lepszego dziedzica. Taka prawda europkowa. 355. Piękny, piękny. Znaczy mógł być 555, a w ogóle 666, ale niech będzie. Także potencjalnie Cerberus jesteś nowym dziedzicem malijskiego imperium. 355. Nice. Nice. Jeszcze jak dostaniesz z Global Settlers Increase plus 15, moralki, dyscyplinka, wszystko, to będzie fajnie. O, Inkowie nam dali może nie złote miasta, ale 50 admin pointów. Czy te 50 wystarczy, żeby skończyć? Nie. Brakuje ostatniego. Brakuje Global Trade Power plus 20. Minimum Autonomy in Territories minus 10, ale lepsze jest to, że jak wtedy będziemy mogli skombić i Global Settlers Increase plus 20! Jeszcze więcej settlersów! I znowu bunty na wyspach. Powinna być, nie wiem, jakaś mechanika. Przecież tu w tym okresie nawet 9000 ludzi nie żyło. Jakim cudem tu 9000 portugalskich, no może przypłynęli na statkach, nie wiem, jakiś wielorybnicy, maklerownicy, śledziownicy, nie wiem skąd oni się tam wzięli. Ale czekaj, czy Holy Roman Empire został, co to jest? Ha, Lusatia! Lusatia cesarzem HRE! Co do... Co do... <laughs> Jak Lusatia cesarzem HRE? Czemu co tej Austrii zrobili? Czekaj, Cili się wyzwoliło, bo go nie było, Styria, kurwa, Morawia, Opole, Głogów, Lusatia, tu kolonia austriacka. Łopanie, ale dymy w tym HRE, ale dymy w tym HRE. Zniszczymy Francję. Znaczy, fajna Francja, fajny sojusznik, zniszczymy Francję. Czy mogę przyjąć 1500? To dużo pieniędzy. Tak nic na razie nie mogę przyjąć i zanim przyjmiemy, muszę jeszcze to... Na razie nie. O, ale jakieś fajne manufakturki możemy pokręcić. O. Kurde, może niepotrzebnie wszystko wydałem. Ale mamy stabilny przychód na poziomie 20 dukatów. Wiecie, że ja jeszcze ani razu chyba nie dawałem w tej serii kopalni złota? Bo nigdy nie mieliśmy na to punktów. Tak sobie pomyślałem, że może warto było w końcu zacząć inwestować w te kopalnie złota. Ale no musimy techa dyplomatycznego. No bo my cały czas anektujemy, ja niepotrzebnie na te papety cały czas gram, ale mi się imperializmy śnią po nocach, no. Kiedy skończy się trud, żeby podbijać i dalej anektować? W 90, 10 lat, cholipka.
Tierra del Fuego, kolonia. Ile ci brakuje, żeby zrobić tej Colonial Nation? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Będzie chyba Ales, nie? Będzie chyba Ales. Czy nie Ales? A, gdzie jest Konkwistador? Burda cię wyrzucił. O, ale możemy tu wrzucić. Dobra. Zrobimy kolonię koło tych. Nazca. 10 prestiżu w plecy. Przytul tubylca. Jak dobrze, że tu byłeś. I możesz dalej eksplorować. <laughs> Taka mała przerwa. Mogę ci Carpet Siege odpalić? Ja nie chcę mi się tutaj tego wszystkiego zajmować. Mógłbyś to zająć, tu zająć, to zająć i sobie podbijaj to. A my się zajmiemy innymi rzeczami, na przykład gdzie jest Kongo? Here Kongo, tu Kongo. Czemu my przegrywamy z tym? Gdzie są nasze armie? Miałem więcej armii. Shit. <gasps> Korupcja. Mi się to podoba. 8 inflacji, co to jest? Daj korupcję. Oddaj korupcję. No i z powrotem mamy praktycznie na instytucję, nie? Całkiem fajna mechaniczka, mi się podoba. Czy byłoby mnie stać na wystawienie kolejnej armii? Tak średnio. Mamy bardzo mały force limit. Czy ja gdzieś tu zwiększam force limit? No na koniec zwiększamy force limit. Może state'ów więcej wypadałoby zrobić? No co minus 50 admin pointów? Dali 50 admin pointów, teraz zabierają 50 admin pointów. Podejść tam do was? Zaraz o. Kolonial Kuba. Jest druga kolonia dzisiaj w ciągu odcinka i to na samym początku się robi. Jak to nazwiemy? Wiem już, tak to nazwiemy. Jak już trzymamy się klimatów Lotra, to jest wyspa na zachodzie. Więc nie nazwiemy, nie, znaczy pomyślałem na początku New Valinor to nazwać, ale gramy Mali, więc nazwiemy to New Malinor. <laughs> Zamiast Valinoru będzie Malinor. <laughs> Zamiast plantacje, nie wiem, tytoniu, trzciny cukrowej to będą plantacje malinek. Hehe, hehe, New Malinor. <laughs> To mi się podoba. To sobie aż zaimponowałem, zajączku, ale żeś ty mi zaimponował. O, questa mogę strzelić. A żeś ty mi, zajączku, zaimponował? Mameluk Opinion of Mali. Brzmi jak plan. Brzmi jak plan. Cześć, cześć Mameluczku, ty mnie nawet kochasz. Jezus, tak zwasalizować. Zając, przestań wszystkich wasalizować, imperialisto chory spaczeńcu. Przepraszam. Jesteśmy potentantami w łańcuchach raperskich. Nasze płyty z rapem będą się sprzedawać w setkach milionów sztuk. Claimować Kastylię muszę, bo... O, dropnęliście się tutaj, jak dobrze. Jak będziemy teraz walczyć z Kastylią, to zrobimy gdzieś tu papeta, w sensie zabierzemy jakieś prowincje i papeta z niej wystrzelimy, a dalej będziemy rozbierać Portugalię, nie? No. Jak tam ten bitwa o... Nie no, nie wytrzymię zaraz. Zaraz nie wytrzymię. Mogę dobudować?
Nie mogę dobudować. No nie wytrzymię. Oho, wielka bitwa z Kongo. Ty, bo ich jest tu więcej niż myślałem. Damy radę? Ty, oni aż tak słabi nie są. Halo, posiłki! W drugą stronę! Ty, przegraliśmy z Kongiem. Pierwszy raz nasze armie przegrały. I to jeszcze z lokalsami. Dzięki Żao, że im pomogłeś. Super. Tajemnicy sami do dowoził pyrek. Nic dziwnego, że przegraliśmy. Ło, to poczekaj na tego. Mnie znowu zmasakrują. <laughs> He, Francja chce ich sprzedawać. Jej, nic mi sprzedać nie będziesz. Tyle mogę, za 1500. Elo, no co jest za te 1500? Czy my w ogóle coś zarabiamy na tym? Weź dalej, nawracaj żbiczków. Trzecia dzisiejsza kolonia! Malian La Plata. To jest Argentyna. A jak Argentyna! <laughs> He, he, a jak Argentyna! To tylko <laughs> jedna opcja. Dobra, nice, ej, bardzo dobrze. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć kolonii mamy, tak? Pięć kolonii. Dobrze ja liczę? Pięć kolonii pięknych? Tak, i wszystkie są na razie useless. Chociaż meksykańska coś robi, 11K wystawia. Ona zacznie sama za jakiś czas podbijać tych Meksykańców, czy ja muszę ją szturchać? No co ty, żbicz... Co on zrobił? Co w ogóle sobie pomyślałeś? W ogóle, aha, Hawana się jeszcze nie skolonizowała, bo tam jest jakiś ten great projekt właśnie, a propos wielkich projektów. Kiedy to wybuchło? My już mamy to zrobione, nie? Na kolejny poziom 2,5 tysiąca, no to tak średnio, panie, średnio. O, ale możemy expansion skończyć. Nice. Expansion skończone i możemy polityczkę odpalić i Global Centers Increase plus 20. Więcej kolonii! Więcej kolonii! Deep Reputation by się przydał, ale nie mamy Deep Reputation. Ej, wiecie co? Ja już rzucę trójkowego. Born in HP Cannondale. <laughs> Co jest? HP Cannondale. Co się wydarzyło? Ej, ja tak prowincję kiedyś nazwałem? <laughs> Born in HP Cannondale. Nie wytrzymię zaraz. Co jest? Ha? Jeszcze mnie to. <laughs> Daj mi tego. Trade Efficiency i trójkowego. Bo musimy teszki nadgonić dyplomatyczne. <laughs> Born in HP Cannondale. Nie mogę. Może być 10 legitimacy. O tak, Sewillę chcemy. Tak. No nie, generał zginął podczas bitwy z... Dobra, wiecie co, bo to się trochę mija z celem. Bo mi tu znowu odbijają, ja tu biegam jakimiś małymi staczkami, mnie tu już trochę zaczyna irytować. I tu jeszcze ktoś mi wleciał. O, Hawana się zrobiła. Nice. Mamy Hawanę zrobioną i co jest w tej Hawanie? Co to jest? Co to robi? Na razie nic nie robię. Docelowo Blockade Force Required, Local Defensive, Naval Force Limit Modifier, Overlord Naval Force Limit plus 0,30. Nie no, nie wydam 1000 na takie coś. Ale dobrze wiedzieć, że mamy. Dobra. Daj dyplomaty i pisujemy, bo trochę mnie to przeraża, co tu się dzieje.
Strasznie kosztowna wojna, a mało na tym zyskujemy. Weźmiemy co się da. Może być coś takiego, możemy nawet tak zrobić. Dobra, siema, nara, cześć. Bo tu jakieś dzikie wojny są. No właśnie, to i tak wszystko do naszego papeta leci. 1600. Jak 1600, jak mój papet to dostał? A nie, nie, czekaj, to nowe Mali dostało w ogóle. To jest Brazylia. Can I z white piece'ować? Patrzcie, w całości jest oblegany, ale nie z white piece'ujesz go, nie? Nie z white piece'ujesz, nie da się. Nie da się go z white piece'ować. Po prostu nie. Wygracie to? Zemsta za poprzednią bitwę. Dziękuję. Trus z Aztekami się Dobra, ci wyparowali, zostało tylko Kongo do zjechania. Okej. Okay. Na autopuszu? Może na autopuszu, na autosiege'u? Nawet przydatny ten autosiege. Halo? Aha, ja nie mogę autosiege'ować prowincji, których nie widzę. A to nie głupie ci powiem. <laughs> A to nie głupie. Kolonista wolny. Daj go... Co to jest? To jest to, cyk, cyk. To kolonizuje znowu ten Fryzland. To jest Bretania. Dobra, chyba we Florydę wjeżdżamy, bo to wszystko to są Indiańce. Wow, pierwsza angielska kolonia tam, gdzie powinna być. Nie wiem, czemu Anglia od razu pierwsze co zrobiła, poleciała do Brazylii. A wiem dlaczego poleciała, bo my jesteśmy graczem i zaczęła nam na złość. Albo... No nie gadaj, przez chwilę myślałem, że to znowu Fryzland kolonizuje podobny kolor. Albo możemy lecieć w stronę Australii. Nie, dobra, skupmy się na Ameryczkach. Skupmy się na Ameryczkach, wyślij kolonistę. Gdzie ta kolonia ma być? Tutaj. Dropnij tu kolonię. No i prędzej czy później czeka nas wojna z tym Fryzlandem. Ten Fryzland to jest... To jest to. Ty masz sojusz tylko z Brabantem. Okej. Okej, brzmi jak plan. Brzmi jak plan. Dobra, przytul tubylca. Tubylec przytulony. My już mamy ten, korupcję za niezbalansowane religie? Nie, nie mamy. W sensie za techy, ale dobra, przyjmijmy te 1600. Masakra te drukarki. Przyjmij to. Daj teszka militarnego, daj teszka militarnego. A, dyplomatycznego nie możemy. Okej. Dobra, mamy fokus na to, to jest trójkowy. Nadgonimy z dyplomatycznym. I zaczniemy trochę kopalnię złota dewować, tak myślę. Możesz templatki pozmieniać? Co możesz pozmieniać? Afrykańska husaria. O, <laughs> brzmi jak plan. Podoba mi się afrykańska husaria. To mi się podoba. Wyspy Galapagos. Jest? Czemu Austria chce prawo przemarszu? Z Commonwealthem walczyć z Nowogrodem. Masz, Commonwealth to nasz wróg. Zostaw te 4000, wyślij tu kolejnego kolonista, bo chcemy jak najszybciej Florydę zrobić.
Ci popłynęli tłumić te i teraz tak, potrzebuję dyplomaty. Daj dyplomatę. Bo możemy Congo spisować. We can peace deal Congo. Słuchaj, drogie Congo. Dasz mi pieniążka, 300 dukatów. Dasz wszystko, co masz mojemu papetowi, bo tu już nic z Ivory Coastu nie ma, tak? Wszystko, co potrzebowałem, jest moje. Bardzo dobrze. Oj, niedużo weźmiemy. Myślałem, że więcej. Dobra, ale poradzisz sobie, skorujesz to sobie czy coś, dobra. Duże czokwe, nasze czokwe, nasze imperialistyczne czokwe, nice. I teraz w kolejności będzie Aragon. Panie Aragonie, byłeś fajnym sojusznikiem? Nie pamiętam, czy coś zrobiłeś, a odwracałeś uwagę Kastylii. No, każdy zrobił to, co jest. Aha, jeszcze Inkowie będą do podbicia. Czy wy przegrywacie z... <laughs> Inkowie ich zaatakowali. Czy oni ich... A, Kastylijczycy Inków zaatakowali. A to imperialisty. A to imperialisty jedne. Panama. Kanał panamski. Przytul tubylca. Tubylec przytulony. Zrobimy, co to jest? Będzie wojna z Portugalią, to od razu sobie kolonię powiększymy. Od razu. Legalis give me. I przez chwilę się zdarzyło, że nie mamy żadnych wojen. Co jest niesamowitym osiągnięciem. Znowu Dihimi się wkurzy. Kurde, i teraz jest problem, bo bunty mogą nam od Maroka po Kongo walnąć. Ale powiedzmy, że armie więcej są zrobione. Dobra, zrób tak. I bunty są w Maroku. Świetnie. I tylko w Maroku. Świetnie. Daj pyrka. Pyrek, weź to wszystko pozgarniaj. Dobra, trochę ziemi odzyskaliśmy. Wy jesteście wkurzeni, wam przejdzie. I co jeszcze miałem zrobić? A, inflację miałem leciutko zredukować. Leciutko. Powiedzmy styknie. Mamy gościa, co niweluje inflację? Nie mamy. No to średnio. Ile Bourbon się zrobiło? To nie powinna być francuska kolonia? Jakieś Bourbony czy coś? Tak tylko pytam. Okej, kolonizuj tutaj. Tylko szkoda. Znaczy jak ci Indiańcy się stąd wyniosą... Jak ci Indiańcy się stąd wyniosą, to od razu tu polecimy wyżem kolonizować i się kolonia sama z siebie zrobi. Wtedy jak będziemy pisować, to od razu kolonii będziemy oddawać, nie? Także myślę, że chyba deal. Co się buntuje? New Morawiecki się buntuje. Czemu New Morawiecki się buntuje? Borek Zoszyn, merkantylizm. Ej, tam przesadzasz. <laughs> HP Cannondale. Ej, gdzie jest ta prowincja? Więcej buntów. A tu jest HP Cannondale, okej. Niech będzie. <laughs> Pozbądź się ich, pozbądź się ich. Plus 25. Ej, jak my szybko teraz kolonię robimy? Przecież mamy jakieś chore boosty do tego. Mamy 170 rocznie. Sporo, bo mamy od naszego króla. Mamy Exploration Expansion, mamy boosta z tego. A to sobie można zobaczyć. Wow.
Okej, podoba mi się to. Może być. Jak z teszkami stoi. Kurde, jakbyśmy jeszcze teszki mieli nadrobione, to byłoby idealnie. A, wiem, co miałem zrobić. Obniżać autonomię, ale nigdzie nie mogę obniżyć autonomii, także nice. Ej, ja mogę kolonizować coś, co jest pod kontrolą tych Indiańców? Ej, to czym ja się przejmuję? <laughs> Czemu my się w ogóle przejmujemy zdaniem mniejszości amerykańskiej? Ale nie mogę... A, bo tu nie ma tubylców w ogóle. Okej. Morale do 600... O, na 20 lat? Za 300... Co? Co? Dawaj ją. Przyda się. Nice. Kurde, tylko że teraz ci są niezadowoleni. Mogę wam coś dać, żebyście byli zadowoleni? Cokolwiek? Every province, nie, missionary strength na pewno ci nie dam. Dobra, minus 5, ale czy ja potrzebuję? Tak, potrzebuję tego, trudno. O. Trójkowy o połowę tańszy. Właśnie na takich żbiczków czekałem. To jesteś ty, National Unrest. Niech będzie. Poza tym jak jest trójkowy, to ma szansę na te eventy ze stabilką i z czymś innym. Mamy dwa stabilki, przyjąłbym stabilkę. Europko, Zajączek ładnie się prosi o stabilkę. Bunty fetyszystów! To jeszcze ktoś pamięta o tej religii? Myślałem, że pozbyliśmy się tej herezji. Proszę bardzo, mapka religijna. No jeszcze tutaj są fetyszyści po tych byłych naszych koloniach. Ej, to jest w ogóle szansa na skolonizowanie. Są trzy prowincje do skolonizowania, nigdy bym tego nie zobaczył. Oho, mamy! Mamy! Osman walczy z Mugalem. To jest w ogóle jakaś wojna koalicyjna. Czy koalicja walnęła? Mughal Conquest... A nie, ty walczysz? Ty walczysz, ty jesteś Sunni, tak? Sunni. I z czym ty walczysz? Ty walczysz z... Uhuhu. Uhuhu. Jak to wygląda? Ty masz tyle, Osman ma tyle. I na razie Osman wygrywa. I to dość mocno wygrywa. Czy Wargorem jest jakiś Mulan? On jest gdzieś tu? Tu jest Mulan. Ciekawe. <laughs> Dwa zielone kolosy, dwa zielone glony się napierdzielają między sobą. To miło. I właśnie o takich eventach mówiłem. Dzięki trójkowemu doradcy mamy +1 stabilki. Proszę bardzo, 3 stabilki. Piękność, radość, dostatek, szczęście. Questy zrobione. Mogę od razu kolejnego? Oczywiście, że mogę od razu kolejnego. Ulema ma manufakturkę. Okej, brzmi jak plan. Gdzie ta manufakturka? Tutaj. Cyk, manufakturka. Może zbytnio się nie opłaca, ale questa zrobimy. Iść dalej eksplorować. Ty, Chiny odkryjemy. Znaczy, może Chiny są już odkryte. Kurde, ale mnie kusi, żeby zrobić malijską Australię. Teszek administracyjny. Bardzo chętnie poproszę. Nadgonimy się jeszcze po 5 i z adminów zaczniemy robić... 400 dukatów na ile? Na 5 lat. Kurde, kolejny pożyczek przez eventy. Zaczniemy robić state'y, a to zaczniemy kopalnię złota dewowo. Chociaż ja potrzebuję więcej złota, ja nie wyrabiam z tym złotem już. Korupcjonen, dobra, cyk, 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 korupcjonen, cyk, cyk, cyk i możemy pożyczka spłacić. Przynajmniej jednego. Dwie pożyczki wzięliśmy przez głupie eventy, rozumiecie?
Trusy z Kastylią się pokończyły. A ja chciałem teraz Aragon przeatakować. A mi też już się skończył z Aragonem trus. Jak ja to liczyłem? Ej, to na co ja czekam? Zając dzbanie nad dzbanami. Jesteś dzbanem. No to od razu na Aragon dolecimy, nie? Ale myślę, że wojny o półwysep i... O Jezus, ale my tu agresywnej ekspansji teraz nałapiemy. I znowu będę musiał administracyjne przepalać na korowanie. Czyli znowu nie zrobimy. Ej, jak my w ogóle stoimy z Governing Capacity? Spoko. Także co, łapek w górę, soczysty komentarz, widzimy się już jutro, cześć, trzymajcie się na razie, elo!